Chcielibyście zobaczyć Batmana, Jamesa Gordona, Punishera i Squirrel Girl w jednym filmie walczących ze sobą? Otóż możecie, ponieważ jest taki film. I właśnie dzisiaj przyjrzymy się mu, a ma on specjalny taki ukrywający tytuł Księgowy.
Can our son lead a normal life? Define normal.
Księgowy może faktycznie nie opowiada o bójce Punishera z Batmanem, a może, ale występują w nim właśnie najnowszy Batman Ben Affleck, Jon Bernthal, czyli obecny Punisher, J.K. Simmons, czyli komisarz Gordon z Ligi Sprawiedliwości i Anna Kendrick, która lubi się przebierać za Squirrel Girl. A jaka jest fabuła w 10 sekund Księgowego? Otóż mamy chłopca, który jest autystyczny, który dorasta na jednocześnie wciąż autystycznego, ale niezwykle wyszkolonego zabójcę i jednocześnie księgowego, który świetnie zna się na matematyce. I pytanie jest, czy powinien zostać złapany, czy nie złapany przez policję. Oglądanie księgowego to troszeczkę taka jazda na karuzeli, bo raz mamy super wysoki moment, naprawdę fajny, potem znowu coraz coś słabszego, potem znowu coś dobrego, znowu słabszego i tak dalej. I ten film ciężko jest nam zakwalifikować, zaklasyfikować jako albo dobry, albo zły. Dlatego postaram się to rozdzielić i pokazać najpierw plusy, potem minusy. Zacznijmy od plusów. Pierwszym zdecydowanie jest pomysł. Ustawienie głównego bohatera jako osoby autystycznej, która nie współgra ze społeczeństwem, a właściwie nauczyła się w nim funkcjonować racjonalnie, ponieważ ma problem z odczytywaniem emocji itd., itd., a jednocześnie staje się wyszkoloną bronią do zabijania, jest bardzo fajnym połączeniem i Ben Affleck w tej roli wypada znakomicie. A już najlepiej wypada w momentach, kiedy musi grać emocje, czyli kiedy musi odgrywać, że nieudolnie gra zachowania społeczne. To śmieszne, że Affleck wypada najlepiej w scenach, kiedy musi grać, że nieudolnie gra. Drugim jest część drugoplanowych postaci, ponieważ zarówno John Lithgow jako jedna z głównych postaci, jak i J.K. Simmons, jak i Jon Bernthal wypadają znakomicie. Jon Bernthal bawi się rolą, jest przeciwieństwem Bena Afflecka i im więcej scen, im więcej czasu spędzają razem na ekranie, tym słodziej niejako wypada to ich zderzenie. J.K. Simmons wypada tradycyjnie znakomicie, a John Lithgow dla każdej osoby, która widziała jakikolwiek film z Lithgowem przez ostatnie 10-20 lat, robi dokładnie to samo, więc w pewnym sensie mi to przyniosło cholerną satysfakcję, że już w pierwszej scenie dokładnie wiedziałem, jak potoczy się cały film, ponieważ to jest John Lithgow, bądź co bądź. Zgniłym jabłkiem w tym malutkim koszyczku jest niestety Anna Kendrick, która gra Annę Kendrick i ja wciąż nie potrafię zrozumieć, dlaczego osoba, która przez całe swoje życie gra niewinną dziewczynkę, która mimo tego, że ma 30 lat, to wciąż jest niewinną dziewczynką i powinna występować w japońskich filmach, bo tam to najczęściej jest chyba ulubiony element, Znajduje pracę i próbuje się ją wpychać do innych ról, jak ona tylko to potrafi. No, ona powinna siedzieć w Beverly Hills 90210, bo do tego się moim zdaniem nadaje. I trzeci plus, sceny, które faktycznie biorą pod uwagę to, że mamy autystyczną postać, która musi interakcję mieć ze światem wokół nas. Tutaj mamy, moim zdaniem, te momenty mocne filmu, gdy scenariusz nie zapomina o tym, że faktycznie Ben Affleck ma być autystyczny i to nie jest osoba, która sobie świetnie radzi, która jest bardzo emocjonalna, uśmiecha się, czaruje się i tak dalej, i tak dalej. W tych momentach mamy cudowne interakcje, mamy delikatny, nieuporczywy, niechamsko wrzucający się nam w twarz humor, który możemy oglądać i który nam przynosi satysfakcję. Warto na koniec wspomnieć o czwartym i ostatnim plusie tego filmu, czyli o podkładzie muzycznym, o skorze Marka Ishama, który idealnie komponuje się z akcją, nie będąc scorem action packed. To jest wręcz przeciwne. Mamy tutaj takie jak gdyby podkreślanie sztuki, finezyjności, dużo pianina, dużo delikatnej muzyki, która o dziwo wypada tutaj bardzo dobrze, właśnie dlatego, że mamy uzyskać pewien element dysonansu, bo to nie jest koleś, który jest Rambo czy też Schwarzeneggerem, tylko właśnie osoba, która głównie myśli liczbami, która działa inaczej od nas, więc ta muzyka ma też podkreślać to nieprzystawalność troszeczkę bohatera do rzeczywistości. I przechodzimy do minusów filmu. Po pierwsze, najważniejszym, moim zdaniem, największym minusem jest niekonsekwencja scenariusza. Niekonsekwencja przedstawiania tego, w jaki sposób bohater jest autystyczny, czy też w jaki sposób współgra ze otoczeniem. W momentach, w którym faktycznie bierzemy to trochę na poważnie, w którym wykorzystujemy to, by tworzyć dysonans, by tworzyć rozróżnienie, działa to świetnie, ale w momentach, gdy nagle dajemy mu emocjonalne, dodatkowe jakieś zdolności, nagle musi być dużo bardziej zwykłym bohaterem albo melodramatycznym bohaterem, to wszystko nam się sypie i ten element staje się nagle sztuczny, mimo tego, że wiemy, że to jest zabieg, który ma budować fajny film akcji, niestety przestaje nam to się podobać, bo staje się zbyt sztampowe, zbyt wiele razy to widzieliśmy, zbyt zwykłe, tak jakbyśmy tutaj po prostu musieli pewne nuty sobie odhaczyć. Drugim minusem jest <sighs> ekspozycja. Gdy dochodzimy do trzeciego aktu, nagle film staje w miejscu. Jakby się wbił w błoto, zatrzymujemy się na dobre kilka, nie wiem, czy nawet chyba 10 minut, bo musimy wszystko wytłumaczyć. I to wytłumaczyć gadaniem, retrospekcją, gadaniem bez sensu, bez powodu. Ale w zasadzie, że wchodzę do pokoju, widzę sklepikarza, mówię: panie, cześć sklepikarz, poproszę 2 kilo kiełbasy. I wie pan, jak miałem 7 lat, to zostałem postrzelony w nogę. I dzięki temu moja relacja z ojcem się zmieniła.
Te kilka minut ekspozycji zabija nam film. Zatrzymuje go, męczymy się, jest najgorszym możliwym rozwiązaniem, bo nagle próbuje nam połączyć albo wskazać, że każdy z bohaterów jest w jakiś sposób ze sobą powiązany. Mamy zrobić na końcu oh, what a twist! Więc to jest ogromna, ogromna wada i przechodzimy tak do trzeciego minusu filmu, czyli do scen akcji, bo bądź co bądź ten film stara się być jednak filmem akcji, który działa czasami, ale gdy przechodzimy do klimaksu, nagle wchodzimy w ciemność, sceny są kręcone bardzo close-up i ta walka przestaje być w jakiś sposób efektywna, fajna, rozrywkowa. Jest to staje się dosyć takie nudne, smutne troszeczkę nawet i przede wszystkim mało rozpoznawalne, mało można widzieć w tym wszystkim, no bo jest ciemno, kamera łazi bliziutko, jest takie blurry cam i ja nic właściwie nie wiem, co się dzieje. Nie mogę docenić tego. John Wick potrafił to zrobić świetnie nawet w mrocznym klubie, bawić się światłem i tak dalej, a tutaj nie możemy, nie mogą mieć latareczki, nie może być noktowizor, cokolwiek. Jak widzicie, plusów równie dużo co minusów, więc pytanie, czy plusy przeważają, czy minusy. No i moim zdaniem, mimo tego, że nazrzędziłem ile mogę, to ten film wciąż warto obejrzeć, właśnie dlatego, że mamy świetnego Bena Afflecka, genialnego Johna Bernthala i dla ich interakcji oraz tych dobrych interakcji Bena Afflecka ze społeczeństwem niejako, to są rzeczy, które wyniesie z tego filmu, a resztę to mówisz sobie, okej, kino telewizyjne, w tym czasie możesz wpierdzielać popcorn, w ogóle nie patrzeć na ekran. Więc dla tych rzeczy je sobie zapakuj, wynieś i zachowaj w sercu, resztę wyrzuć na śmieci. Film zatem zasługuje na takie 3 na 6.
So who is he?
The accountant.
Like a CPA accountant?
Not quite.
Na początku recenzji powiedziałem, że to jest film o Batmanie i komisarzu Gordonie, prawda? I nie do końca żartowałem. Uwaga, teraz są trochę spoilery, więc jeżeli chcesz obejrzeć ten film, możesz to wyłączyć, aczkolwiek to nie zepsuje wam filmu. Uwierzcie mi. Otóż, pomimo tego, że wydawać by się mogło, że to jest jakiś bardzo pomysłowy akcyjniak, to nie, tu mamy tak naprawdę relację. J.K. Simmons też gra osobę reprezentującą władzę i okazuje się, że Batman nasz, Ben Affleck księgowy, kontaktuje się z nim, by pomóc mu łapać złoczyńców. Więc tak naprawdę bohater Affleckowski jest działającym poza prawem, ale pomagającym prawu vigilante. Jest takim samym Batmanem, jedyna różnica jest taka, że on zabija i on trochę bardziej wpływa na i jakoś integruje się ze złoczyńcami niż Batman. I to jedyna różnica. Więc zaczynało się to od żartu, <laughs> a okazuje się tak naprawdę trochę prawda. Może Ben Affleck od dzisiaj po prostu zawsze będzie grał już Batmana, tylko w różnych inkarnacjach, w różnych wersjach. Kto wie. Dajcie mi znać, co sądzicie o pomyśle, na którym ten film jest osadzony, czyli osoba autystyczna, która nagle okazuje się zajebiście skuteczną maszyną zabijania i czy warto poświęcić temu księgowemu kolejny film, może z lepszym scenariuszem, który nie będzie leciał idiotycznymi rozwiązaniami fabularnymi, takimi jak na przykład Musi być romantyczny związek, ponieważ bez tego nie popchniemy fabuły dalej i musi być damsel in distress, bo inaczej nie będziemy rozumieć, że Affleck jest dobrą postacią, ponieważ ratuje kobietę. Dajcie mi to znać w komentarzu. Moim zdaniem Affleck zasługuje na drugi film z Accountant, dużo lepiej napisany, dużo lepszymi scenami walki. Powinien zadzwonić do Keanu Reevesa i zapytać się, jak tego Wicka się robi. Tymczasem widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu.